To bardzo niedobre. Bardzo niedobre, ale może mają większą wiedzę na temat niektórych osób. W ogóle bardzo dużo w Szczecinie i powinny być jakieś ukryte kamery, które by to po prostu wyjaśniły dlaczego i kto. Kamerami.
Na pewno kamer...
Kamerami i gdzieś czuwaniem i wtedy złapaniem tych wandali, bo to naprawdę wstyd, że coś takiego się dzieje. Ma opieki.
Można.
Po prostu nie ma czuwania nad nią, bo przecież każdą rzecz, którą się wystawia, to się jak, w jakiś sposób dozoruje.
Wie pan, to już nie chodzi tylko o niszczenie e, e, konkretnie tej wystawy, tylko ogólnie, czy miasta, e, w ogóle jakichś budynków, czy tak samo graffiti na ścianach. Wszystko no, po, powinno mieć jakiś wymiar sprawiedliwości, ale ja
Jakaś prowokacja, coś w tym rodzaju. Trudno mi się wypowiadać na ten temat. Ja tu specjalnie dzisiaj przyjechałem, żeby zobaczyć, bo słyszałem, że ta wystawa jest i po prostu tak.
Pewnie, że niedobrze. No a co zrobić, jak są wandale, to trzeba złapać i dopiero wtedy ukarać, a nie tak. Obciąć im łapy i będzie dobrze.
Czyli to jest ważna dla Szczecina historyczna wystawa.
A no pewno, że tak. No, no jak, no to a co to jest? No to przecież przeżyliśmy chyba, nie?
Mhm.
No właśnie przyszłem czytać wszystkie, bo dopiero pierwszy raz <laughs> przyszłem zobaczyć.